Na tym krótkim filmie zobaczycie, jak przygotowuję się pod dane makro. Tym razem użyjemy kalendarza z Investing. Dzisiaj mamy w środę 21 październik i będą dane z Kanady. Bazowy wskaźnik CPI miesiąc do miesiąca za wrzesień i podstawowa sprzedaż detaliczna i kilka innych. No i mamy pokazane prognozy obecne i poprzednie. I teraz według mnie te dane mogą zachwiać intraday na Kanadyjczyku, czyli możemy zrobić jakiś ruch, który będzie można trzymać, nie wiem, kilka godzin, kilka minut. I jak ja się przygotowuję pod takie dane. A więc skoro już wiem, czy raczej <laughs> według mnie są i to istotne dane i nie ma prognozy, to wchodzę i zerkam, jakie były ostatnio. Ostatnio były minus 0,1, a poprzednio jeszcze raz były 0,4. 0,7 było max i 0,4 było minimum ostatnio. Więc będę celował, jeśli te dane okażą się być poniżej 0,4, to będą to według mnie słabe dane i będę chciał sprzedawać Kanadyjczyka. Jeśli będą powyżej 0,7 lub 0,4, będę chciał kupować Kanadyjczyka odnośnie akurat tych danych miesiąc na miesiąc w september. Tutaj mamy napisane, co ostatnio się wydarzyło. No, ostatnio rosły te dane i jeśli okażą się być powyżej tego 0,9, które prognozują, albo blisko 15, będę chciał kupować. Jeśli okaże się poniżej tego 0,9 i będą na przykład z 4,8% na minusie powyżej, no to będę chciał sprzedawać. Takie granice sobie ustawiam, że jak zobaczę takie numery, to kupuję, jak zobaczę takie, to sprzedaję. Jeśli dane wyjdą mieszanie, jedne będą lepsze, drugie będą gorsze, to wolałbym to zostawić. Jeśli jednak wszystkie wyjdą dobrze lub źle, to wtedy będę chciał kupować. Ale jeśli będą mieszane, jedne lepsze, drugie gorsze, no to nie chciałbym. To na przykład mają 0,8 max i 0,7 minimum. No to takie już mamy mniej więcej graniczne wartości, w które będziemy uderzyć, jak się pojawią dane. 22 i minimum było 25.
I teraz jeszcze tak, jeśli będą lepsze od poprzednich i od prognozy, to uważam, że byłoby warto kupować Kanadyjczyka. Jeśli z kolei będą gorsze od prognozy, no ale lepsze od poprzednich, to zależy o ile. Jeśli tu będzie na przykład obecny 0,8 albo 0,7, no to takie słabe kupno. Jeśli jednak by wyskoczyło poniżej 0,4, na przykład minus 0,9, to chciałbym sprzedawać Kanadyjczyka. I tutaj, jak już mówiłem, mamy wstępnie jakieś, jakbyśmy chcieli zobaczyć, żeby było powyżej 0,4 lub poniżej 0,4. Mam nadzieję, że jakoś to się Wam przyda i wyjaśniłem to mniej więcej czytelnie i zrozumiałe.
At 6 a.m. Eastern Time or 10
Jak się te dane pokażą, to nakręcę po danych i czy handlowałem coś, czy nie na Kanadyjczyku. No i pojawiły się te dane z Kanady.
UK's Defence Minister Wallace.
No i są według mnie te dane dość mieszane. Niektóre są według prognozy albo bardzo niewiele powyżej prognozy, tak jak na przykład bazowy wskaźnik CPI. Następny rok do roku nieistotny dla mnie. Podstawowa sprzedaż detaliczna niby gorsza od oczekiwań, ale lepsza od poprzednich. Tak, gorsza od prognozy, lepsza od poprzednich, czyli tak w kit. Kolejny według prognozy, według poprzedniego. No i nieruchomości podskoczyły. No a poza tym jest jeszcze detaliczna za august. Chyba wrzesień, jak się nie mylę, jest gorsza od prognozy i gorsza od poprzednich. No te dane są takie dość mieszane. Wolałbym tego po prostu nie handlować. Tyle w temacie. Mam nadzieję, że czegoś się z tego filmu dowiedziałeś, jak handlować pod dane. Pamiętaj, że jak dane wychodzą, to nie znaczy, że musisz koniecznie handlować te dane, bo wyniki są mieszane. To nie znaczy, że masz handlować coś, co nie masz pewności, że jest dobre lub złe, jest takie meh, no to lepiej tego nie handlować. I jeszcze jedna porada, jaką bym udzielił w tym filmie, to przed ważnymi danymi makro, jeśli handlujesz intraday lub jeśli to są bardzo ważne dane makro, swing trading, to lepiej zamknąć pozycję niż ryzykować utratę tego, co masz już zarobione lub masz pozycję, która zarabia. Czekasz na dane i dane wyskakują nie tak, jak się spodziewałeś i tobie po prostu skasuje na BEP albo jeszcze zrobi straty, więc lepiej zamykać przed danymi według mnie. No i jeśli Ci się podobał ten krótki filmik, to daj suba, lajka i jeśli masz jakieś pytania, sugestie, no to pisz w komentarzach. Do następnego razu.